Ruch to znane od wieków lekarstwo natury. Niegdyś stanowił o przetrwaniu człowieka. Dziś niestety odszedł w niepamięć na rzecz udogodnień cywilizacyjnych. Misją w gruncie ruchu jest odmienić ten bieg historii i kulturę krzesła zastąpić kulturą ruchu.
W 2016 roku zaczęliśmy od plenerowych spotkań ruchowych. Dziś jesteśmy prężnie działającą organizacją i społecznością. Od 2 lat prowadzimy przestrzeń edukacyjną Akademię w Gruncie Ruchu. Pierwszą w Polsce szkołę ruchu w nurcie Movement Culture, prowadzoną przez nas, praktyków, uczniów, pasjonatów i ekspertów zdrowia i ruchu.
Jeżeli w myśl modnego hashtagu zostajesz teraz głównie w domu, to musisz się liczyć z poważnymi konsekwencjami siedzącego trybu życia w izolacji. Współczesny świat bardzo łatwo wywołuje u nas wysoki poziom stresu. Konsumujemy słabej jakości pożywienie, a praktyka ruchowa często zamiast pomagać, szkodzi.
Naszą misją jest edukacja i odpowiedź na rosnące problemy XXI wieku. Zbieramy wiedzę i doświadczenie o człowieku, ruchu i świadomości ciała. Dzielimy się nią w przystępnej formie.
Dołączając do AWGR Online, dowiesz się, jak w domowych warunkach zadbać o zdrowe i wszechstronnie rozwinięte ciało i spokojny umysł. Łączymy rzetelną wiedzę o treningu z kreatywnym podejściem do ruchu. Teraz możesz dołączyć do nas z każdego miejsca na świecie. A jedyne, czego potrzebujesz, to dostęp do internetu.
I w ten sposób wykona jeszcze 10 powtórzeń, skupiając się na dobrej jakości ruchu. Dołączając do AWGR Online, stajesz się częścią społeczności, która swobodnie wymienia się wiedzą i doświadczeniem. W tym celu nieustannie rozwijamy naszą platformę edukacyjną, na której znajdziesz m.in. 2 treningi dziennie poprzez aplikację Zoom, obszerną bazę tych treningów dostępną na różnym poziomie zaawansowania, specjalistyczne kursy wideo do własnej praktyki, sesje pytań i odpowiedzi z nauczycielami, artykuły, wykłady, newsletter oraz inne treści edukacyjne. W społeczności jest również możliwość opieki trenerskiej online, gdzie zdalnie możemy czuwać nad Twoim rozwojem. Oprócz tego prowadzimy prywatną grupę na Facebooku, która skupia internetową społeczność praktyków ruchu.
Ruch nie dzieje się tylko na zewnątrz, ale i w środku. W dzisiejszych czasach stało się jasne, że praktyki wewnętrzne są tak samo ważne jak trening fizyczny. Nieodłączną częścią naszej praktyki jest trening świadomości. Dzięki niemu uczymy się lepiej radzić sobie ze stresem, głęboko odpoczywać i odnajdywać radość w prostych chwilach codzienności.
Gdy świat stanął w miejscu, ty porusz się i zadbaj o siebie.
Nawet zostając w domu, nie musisz czuć się samotnie. Z AWGR Online możesz trenować w grupie, bez sprzętu i na małej przestrzeni. Zostań w domu i ruszaj się w domu, bo poczucie swobody w ciele daje poczucie swobody w życiu.
Całym zespołem pracujemy na pełnych obrotach. Działamy dalej, działamy dla Was. Ty też możesz być częścią tej społeczności.